No siema ludzie. Minęło 29 godzin postu. Nagrywam do was z pomostu. W pięknych okolicznościach przyrody. Ktoś napisał wiecznie młody pod poprzednim nagraniem, ale zmarszczek nie da się uniknąć na pewnym etapie. Dlatego bez jedzenia dzisiejsze chwile łapię i się podrapię po japie na dobry początek i wam powiem, że dzisiaj przydał mi się wrzątek. Kiedy z rana około 11 zalałem czagę, aby rozwiać wamsen. No, minęło 29 godzin postu. Co mogę powiedzieć, no żeby jakiś taki update'ik zrobić na temat, nie wiem, w sumie od wczoraj, no co mogę powiedzieć, jak przyjechałem tutaj na łono natury, to chciałem, była taka, jak za każdym razem, kiedy podejmuję post, było takie wrażenie, czy na pewno to jest ten dzień, żeby robić ten post, ale to bania oczywiście się uruchamia i że czy to na pewno ten dzień, a okazja, żeby zjeść, jest dobra, bo są świeże malinki z krzaczka, wiecie o co chodzi, kto widział tripy na łódce, ten widział tam te montaże, polecam. Relacja z tripów po grzybach. Śliwki są świeże, jabłka, no żyć nie umierać. Takie było wczoraj. Położyłem się spać o 22:22. Spałem wybornie. Obudziłem się równo o 7 rano. Na pusty żołądek jest spanko, naprawdę elegancior, dziki bansior. No po prostu żołądek nie pracuje, jelita nie pracują. Jest naprawdę dobrze się wysypiasz. Od rana o 11 jakoś wypiłem czagę, czyli guz brzozy, która oczyszcza szyszynkę. No i wtedy pojawiło się też pytanie, czy aby na pewno nie została przerwany proces autofagii, czyli samozjadania organizmu i oczyszczania komórek, który w szerszej perspektywie wydłuża życie komórek i jest jednym z elementów długowieczności. Czy to musi być sama woda? Bo może zioła to przerywają. No więc zasięgnąłem trochę porady na grupie fani głodówek Tam parę osób odpowiedziało pozytywnie, zresztą też widziałem chyba jakiś filmik po drodze, że to nie powstrzymuje procesu autofagii. Zresztą autofagia też postępuje nawet kiedy masz debet kaloryczny danego dnia. Czyli jeżeli zjesz mniej, to autofagia też się wtedy zaczyna uruchamiać, żeby, z tego co rozumiem, zbalansować zapotrzebowanie na przykład na białka, czyli muszą zeżreć trochę starych komórek, jakichś tam organelli, tam było jeszcze napisane, czyli uszkodzone komórki, obumarłe komórki, ale również wirusy i bakterie, czyli autofagia. Natomiast autofagia pełną gębą zasuwa, kiedy przestajesz jeść w ogóle, no to wtedy w ogóle nie masz żadnego pożywienia z zewnątrz, więc organizm musi lecieć na tym, co jest dostępne wewnątrz, a w pierwszej kolejności idą rzeczy, które są zbędne, czyli obumarłe komórki, białka oraz uszkodzone białka, uszkodzone komórki, ale również wirusy i grzyby i pasożyty. No to to jest w ogóle odlot. No i teraz tak. Też drogą dedukcji tak zacząłem sobie analizować generalnie temat, że trochę mnie już ręka boli, że jeżeli autofagia, no to jest zapotrzebowanie na białka głównie, no to znaczy, że azioła, napar z ziół nie ma w sobie żadnych białek. No to nie powinien przerywać procesu autofagii. I teraz tak, największa autofagia, taki wzmożony proces autofagii uruchamia się już po 16-18 godzinach od ostatniego, no liczmy tych 18, że dobry już jest tryb. 18 godzin od ostatniego posiłku. Ale jeżeli wytrzymasz do 2,4 czy 4,8, no to to już po prostu leci na maksa. Autofagia, czyli zjadanie tych niepotrzebnych tkanek, oczyszczanie organizmu z niepotrzebnych, ze strzępków jakichś komórek, czy jakichś białek właśnie uszkodzonych i tak dalej. Czyli przyczynia się to do wydłużenia życia komórek, czyli do długowieczności, do oczyszczenia. I to jest dlatego funkcja postu jest taka mistrzowska. Jezus zrobił 40 dni na samej wodzie, z tego co kojarzę, nie jadł w każdym razie. No, słuchaj, gość nie mógł się mylić.
A to są techniki również takie bardziej, zresztą post na całym globie w zasadzie nie ma co uogólniać, ale podobno Jezus podczas tych lat, które nie były znane, co się z nim działo, był na Dalekim Wschodzie. Wybrał się z jakąś tam karawaną czy inną w podróż na Daleki Wschód. Dlatego nie było wiadomo, co się z nim działo. A kiedy wrócił, zaczął nauczać nauk takich wschodnich. Oczywiście temat rzeka, potem na to czapa organizacji. No Rzymianie musieli to, ja nie chcę się rozwijać tutaj, bo w tym temacie, bo to jest temat multirzeka. Natomiast post zawsze pełnił dobrą funkcję. Asceza to nie jest tylko wyrzeczenie się rzeczy po to, żeby... To kolejny otwiera się tak jakby zagadnienie, sama asceza, jaką pełni funkcję i że też może być źle interpretowana i po co w ogóle ona jest. Natomiast elementem ascezy jest po prostu post, ale nie po to, żeby wyrzekać się świata, bo ci, którzy wyrzekają się świata, to jest nieporozumienie. To nie jest po to, żeby wyrzec się świata, ale po to, żeby przekroczyć pewne własne pragnienia, ale również uwarunkowania własnego ciała. Jak się okazuje, post robi dobrze. Właśnie między innymi dlatego. I zobaczcie, nauka dopiero dorasta do tego, co ludzie tysiące lat temu już wiedzieli, że jest dobre, że dobrze funkcjonuje. I więc z rana zrobiłem, wyspałem się dobrze, z rana zrobiłem rozruch, porozciągałem ciało, pograłem na gitarze, wypiłem, proszę ciebie, czagę. Ona też jest oczyszczająca, guz brzozy. Zioła w ogóle ludzie. Zioła to jest podstawa długowieczności. To są najlepiej przyswajalne witaminy i mikroelementy, jakie w ogóle są. Czyli napary z różnych ziół. Ja w domu osobiście mam ponad 40 różnych ziół z darów natury i po prostu, jeżeli myślicie o tym, czy bo tu mi się kolejne tak jakby otwierają klapki, kolejne tak jakby komnaty o rzeczach, których chciałbym powiedzieć.
Muszą być koordynaty, ludzie muszą mieć koordynaty na siebie, na powrót do siebie, do tego skąd, żeby zrozumieć, skąd pochodzą i co jest dla nich dobre. To jest mega proste, a jednocześnie ludzie potrafią być tak zanurzeni we śnie tego Matrixa, jakim jest cywilizacja współczesna, że to jest przepaść, to mogą być dwa różne wszechświaty. Każdy człowiek jest osobnym wszechświatem, ale świadomościowo, że tak powiem, jaka jest świadomość na tego, co jest dla ciebie dobre, jak to funkcjonuje wszystko, to jest przepaść. I jeden będzie rozumiał na przykład tak jak ja i doskonale to czuł, że te zioła to jest dla nas i że to jest podstawa i dlatego to stosujesz. To jest w ogóle, wiesz, to jest umiłowanie istnienia, to jest umiłowanie istnienia, to jest szacunek do własnego istnienia, stosowanie rzeczy, które są dobre dla twojego istnienia. A teraz masz opozycję w systemie, że ludzie nie znają i ludzie potrafią żyć na fast foodach, na Coca-Coli, na McDonaldzie, na mięsie codziennie, na śniadanie. Tutaj w ogóle są takie akcje w okolicy, że człowieku dzień za dniem, tak jakby brak łączności z ciałem, brak zrozumienia jakby istoty tej egzystencji, tak jakby, która ma jakieś zasady, proste zasady. I zagłębiając się dalej, idąc dalej w głąb tej króliczej nory, zadać trzeba pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest? Co sprawia, że jeden człowiek rozumie i szanuje własne istnienie, a inny kompletnie własnego istnienia nie widzi? I jego wybory są przykładem na to, że nie ma kontaktu w pewnym sensie z własną duszą. Więc To jest niesamowite, co to znaczy przebudzona świadomość, a co to znaczy nadal sen w programach, w pewnych algorytmach umysłu, nawyków, przyzwyczajeń, uzależnień. I teraz mówię to jako ktoś, kto był uzależniony od wielu rzeczy, od wszystkiego po kolei. Od alkoholu, narkotyków, masturbacji, cukru, słodyczy, gier komputerowych, imprez, techno, od rymów. <laughs> Rymoholizm to z tego się nie wychodzi <laughs> tak łatwo. <laughs> Lecz przynajmniej nieś w tym światło. Więc rozmowa o jako takiej egzystencji, no to nie jest coś, co na jedną pogadankę. <laughs> Także może nie będę próbował więc tego robić, może w tym nagraniu wszystkiego. Tak więc rozmawiamy o tym, że post minęła, pewnie już mija powoli 30 godzina postu. Nadaję do was z pomostu, no przypominam, jakby ktoś zapomniał. I czuję się wybornie po prostu. Technicznie co daje post na poziomie komórkowym też już chwilę powiedzieliśmy. Post. Zioła. Post i zioła. I to jest już mi się prawie wymsknęło, a nie chcę jeszcze tego mówić, bo pracuję nad czymś, więc wszystko w swoim czasie. I teraz tak, co mogę jeszcze powiedzieć? Byłem po wodę, bo chciałem oligo, wróciłem i tam sobie zaparzyłem, stoi taki, to będzie mój drugi tak jakby posiłek tego dnia. W sensie coś innego niż woda. I to jest, proszę ja was, Zmienię sobie rękę. To jest, proszę ja was. O Jezu, żeby mi ten... O, przepraszam. Nowy telefon nie wypadł. To jest, zgadnijcie co? Piszcie w komentarzach. Ha, tak was załatwię. Co to jest? A kto pamięta, z jakiego to było filmiku? Kubek z jakiego filmu? Pamiętaj, mistyku młody. Jak to było? Bo to ja wymyśliłem ten tekst. Czekaj, jak to było? Pamiętaj, mistyku młody. W dobrym świetle nawet diabeł dobrze wygląda. W złym świetle nawet diament budzi odrazę. I to jest, jeżeli ktoś, bo chyba nie przegadaliśmy tego tematu, to jest nawiązanie do po prostu perspektyw, które mamy na różne rzeczy. Wszystko zależy od perspektywy i od tego, jak coś też jest przedstawione. I otwiera się, rozumiesz, pole wszelkich mentalnych perspektyw i tego, jak ludzie są też osadzeni w rzeczywistości i jak się obchodzą z innymi ludźmi, manipulując tymi perspektywami na różne sposoby. Ale tu wkraczamy w kolejny tak jakby temat, który jest też zbyt szeroki. Egzystencja, no to nie jest temat na jedną pogadankę, no tak jak <laughs> powiedziałem. Słuchajcie, jeżeli macie pytania, to zadawajcie. Ja się cieszę, że mimo wszystko, że jutro tylko jeszcze jutrzejszy dzień i pojutrze w poniedziałek będę mógł już coś zjeść. Nie jestem głodny, to jest najlepsze. Nie jestem głodny, ale mimo wszystko tak jakby... A, jeszcze powiem o rzeczach, które tak jakby odczuciach, że jak byłem tutaj na mieście, to miałem takie poczucie, że najbardziej to bym chciał zjeść takiego ordynarnego takiego batona. Takiego batonika białkowego. Ostatnio w Oszołomie kupiłem w Wola Parku taki białkowy batonik, tam bez cukru on nawet chyba był, ale jakieś tam słodzące. I był okrutny, ale kurde, jakiś, jak się tak przegryzł, to miał taki jakiś smak, taki, no. I tak mi to po głowie chodzi, że tego batona to bym naprawdę tak zjadł.
I tak patrzę, ludzie batoniki jedzą, lody, coś tamtego. Ale muszę też powiedzieć, że wcześniej jak podjąłem ten post te ze 3 lata temu, bo to było tak może ponad, no to ja wtedy mi się wydaje, że było zupełnie inaczej. Tylko że ja wtedy też byłem w innym miejscu. Wtedy byłem jeszcze w relacji, która mnie wpędziła w depresję i z której się podnosiłem przez kolejne, po rozstaniu rok, to był, o Jezu, to był najbardziej samotny rok w moim życiu, a potem były kolejne 2 lata bardzo ciekawych, różnych relacji z różnymi, że tak powiem, ludźmi, bo też poznałem dużo ludzi. Ale to jest już w ogóle osobny temat. Polecam post każdemu. Osobiście testuję post z ziołami, bo też mi jakoś tak nie pasowało, że ta sama woda, okej, jakby się bali ziół, że to przerwie tą autofagię, ale w ziołach nie ma białka. A jeżeli autofagia funkcjonuje nawet wtedy, kiedy jemy po prostu mniej, no to czym my się w ogóle przejmujemy, tak? No to jeżeli w ogóle nie jesz, no to zasuwa, a potem wypijesz ziółka, to to nie jest nawet zjedzenie. Więc jak może przerwać tą autofagię? Rozumiesz? Tak i na zdrowy rozum, i pewnie ludzie się tam wypowiadali, ale i na zdrowy rozum. Więc wchodzę za chwilę na łódkę i płynę jeszcze na łódkę. Jeżeli macie jakieś pytania, te długie, te krótkie, to zapraszam pod budkę, bo za minutkę, 20 sekundkę.